Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. Dzisiaj znowu odcinek o Mads i Nessie. Kto by się spodziewał? W sumie to mimo końca ich przyjaźni wciąż mają ze sobą dramy i o tym dzisiaj, ale zanim przejdziemy do tematu, chciałam podziękować tej osobie za aktywność na moim profilu na Instagramie, także pozdrawiam. Jeśli chodzi o moje konto, jak zwykle jest w opisie, także tam będziecie, będziecie na bieżąco, więc tam Was też odsyłam. Ale przejdźmy do sedna. Także zaczęło się od Mads. Tak, znowu mm, ma ona swój taki serial, reality show na kanale na YouTubie, Awesomeness T V się nazywa, a jej właśnie to show nazywa się Popularna jak ja. Pierwszy odcinek wyszedł dwudziestego dziewiątego grudnia, no i jak się domyślacie, jest to taki właśnie serial, coś typu serial o jej życiu, jak to wygląda. Mads w jednym z odcinków e, powiedziała właśnie, że wszystkie dziewczyny, z którymi mieszkała kiedyś, teraz krzywo na nią patrzą i dalej kontynuowała, mówiąc, że jak ludzie widzą coś w internecie, to lubią to przerodzić w coś innego, wyolbrzymić, dodać coś od siebie. I tu przytoczyła przykład, e, że ludzie piszą jej komentarze typu: zauważcie, jak każdy przyjaźnił się z Mads, a teraz już te osoby przyjaźnią się z Nessą. Na co Mads odpowiada, że te osoby, które się właśnie z Nessą przyjaźnią, robią to tylko dlatego, że jest szansa, rzekomo może się tak zdarzyć, że Nessa będzie miała collab z Justinem Bieberem i te osoby właśnie chcą być na backstage'u ich koncertu wtedy. I wiecie, po prostu mówi, że te osoby są fałszywe tak naprawdę przez to, bo ja nie wiem, jak inaczej to rozumieć, skoro zależy im właśnie tylko na przyjaźni z kimś dla własnych jakichś zysków, typu backstage'owanie koncertu Justina Biebera i Nessy. Więc Mads mówi po prostu, że ją to tak wkurza, bo nikt nic nie wie, a ona mówi, że jest w tych social mediach od ośmiu lat, więc widzi, jak to wygląda, co się dzieje. Tak samo widzi, jak ludzie osiągają sukcesy, potem jest ich mniej, potem się staczają, potem znów osiągają sukcesy i to jest taka sinusoida. Tak samo z przyjaciółmi, że ludzie się przyjaźnią, potem już nie i potem się pytają takiego, że po co się, dlaczego już się nie przyjaźni z tamtą osobą, a ta, że no, że w sumie już e, dostała te zasięgi od tej drugiej, więc już nie jest mi potrzebna. Więc e, no, tutaj też mówi, jak to wygląda od kulis i jak ludzie są po prostu fałszywi. No przynajmniej ja to tak odebrałam, dajcie znać jak wy. Tak samo e, dalej weszła już na temat e, trochę Jej ex, dlatego że powiedziała, że tak samo ktoś mówi, że nie może spotykać się z jej chłopakiem, bo Mads to drama, a Mads mówi, że tak naprawdę mój ex to drama, więc od razu ludzie pomyśleli, o, znowu wspomina o Jadenie, a to się, jak wiadomo, ludziom niezbyt podoba, bo ma jednak tego nowego chłopaka. O tym też mówiłam w poprzednim jakimś filmiku o niej. Zostawię Wam linka w opisie, jak będziecie ciekawi, co wtedy mówiła, o czym wtedy wspomniała. I przeczytam Wam teraz po prostu komentarze do tego, co ludzie mieli do powiedzenia, chociaż możecie się już domyślać, już też Wam trochę tutaj w sumie zdradziłam, jak to odebrali. Okej, to już staje się dziwne. Ona mówi o Jadenie i Nessie cały czas. Czy ona może przestać? To wszystko, o czym ona mówi. Ona cały czas mówi o swoim ex. Ta dziewczyna nawet wplątała Justina Biebera w dramę. Wiecie, że już po prostu tak naprawdę Mads to drama jednak, mówią, bo wplątała nawet Justina w tą dramę, chociaż nie wiem, czy wplątała jakoś. No, wspominając o tym, że jest szansa na ich collab, w sumie rzeczywiście ludzie będą o tym gadać. Ale czy to jest drama, że oni będą mieć collab? Nie sądzę. Chyba że niektórym się to nie będzie podobało, że ma on collab z tiktokerką, a no ludzie są cały czas w szoku, że tiktokerzy osiągają sukces. Po prostu. Tak samo teraz Dixie ma jakiegoś dużego collaba. Właśnie widziałam i też ludzie mają mieszane e, uczucia co do tego, <laughs> reakcje. No ale wróćmy do tego tematu. E, Tana Mongeau skomentowała również ten fragment e, wypowiedzi Mads. E, jak wiemy, Tana broniła Nessę już wcześniej e, i mówiła, że jakby nie zapominajmy, ile oni mają lat, że to się, takie rzeczy się po prostu dzieją, jak jest się młodym, że ktoś odbija komuś chłopaka i tak dalej, i żeby dać im szansę i że widzi, że są szczęśliwi i że to jest najważniejsze i że brawo dla nich, że mają odwagę na tę miłość, prawda, mimo tylu e, przeciwieństw losu. E, także Tana ich broniła i wtedy Nessa też bardzo się ucieszyła. Potem właśnie Tana mówiła, że Nessa jej napisała, że tak się cieszy, że Tana ją broni, bo ciężko Nessie o takich prawdziwych przyjaciół po prostu. No i tutaj też właśnie Tana skomentowała te fragmenty, także już Wam czytam komentarz od niej. Nessa nie przyjaźni się z innymi dla zasięgów. Ona jest najsłodszą przyjaciółką dla tych, którzy są wokół niej. Wiele rzeczy się zadziało i gdyby ludzie o nich wiedzieli, to bez wątpienia stanęliby po stronie Nessy. Ale ona postanawia być mądrzejsza. Naprawdę chciałabym, żeby Mads to skończyła. Kiedy zna się całą historię, całą prawdę, to się widzi, że to nie jest to. Także Tana tutaj sugeruje, że wie coś, czego my nie wiemy, co jest bardzo prawdopodobne. W końcu one się tam przyjaźnią z Nessą chyba. Um, I no ale też z drugiej wiadomo, że skoro Tana przyjaźni się z Nessą, no to będzie stanie po jej stronie i no ciężko tutaj tak naprawdę podejść do tego obiektywnie i ciężko stwierdzić, jak jest, nie znając całej prawdy. Um, wiecie, Mads może mówić tak, żeby trochę sobie y, przychylniej ustawić publiczność, a Nessa właśnie w drugą stronę. Chociaż Nessa w sumie się niezbyt odzywa, ale właśnie teraz w sumie coś powiedziała, zareagowała na to, także o tym też już zaraz, tylko przeczytam Wam, o czym też ludzie pisali a propos tego komentarza, bo rzeczywiście Tana w sumie nie wiem, skąd wzięła to, że Nessa przyjaźni się z innymi dla zasięgów, bo tak napisała, a Mads mówiła, że to inni z nią się przyjaźnią dla zasięgów, z Nessą, a nie na odwrót. Także ktoś tutaj też to zauważył i napisał, ona nie powiedziała, że Nessa się z innymi przyjaźni dla zasięgów, powiedziała, że ludzie wykorzystują Nessę. No i tak, teraz słuchajcie, patrzmy na to, bo wspomniała tutaj Mads też o tych swoich dawnych współlokatorach. I Cooper Noriega, który jest chłopakiem Sabriny Casady, skomentował ten fragment, pisząc: nie, to ty po prostu jesteś wariatką, bo tutaj nazwała właśnie, mówiła, że dziewczyny dają jakieś dziwne, krzywe spojrzenia i tak dalej. Um, tak czy siak wtedy właśnie wszystkie te dawne jej współlokatorki ją unfollowowały, czyli Emma Brooks, Debbie Winkler, Cooper Noriega, o kim, o którym już mówiłam, i Sabrina Quesada. No i tak jak mówiłam, doczekaliśmy się też odpowiedzi Nessy, bo nie milczała, nie tym razem. Już miała widocznie dość tego, a przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest jej odpowiedź na to, tak się ludziom wydaje, bo ona mm, niedługo właśnie po tym, jak ten fragment zaczął chodzić viralowo, jak ludzie zaczęli go widzieć, to Nessa na story po prostu napisała jakieś takie randomowe literki, że to jest takie, co się dzieje, ja to tak odczytałam. Plus na TikToku wstawiła filmik z Jadenem i, i podpisała go LOL. Nie wiem, czy dłużej mogę to trzymać w sobie. E, no i to też właśnie rzekomo tyczyło się Mads. Czy tak jest? Nie wiem, ale wiele rzeczy na to wskazuje, bo ludzie komentowali tego TikToka. Zdemaskuj ją. Ona ma większą obsesję, obsesję na waszym punkcie niż na punkcie jej obecnego chłopaka. To jest zastanawiające. Um, ona powinna przestać. W każdym odcinku mówiła, mówi coś o swoim ex albo o Nessie. Przykro mi, Ness, nie pozwól, żeby jej słowa do ciebie dotarły. Także tak jak widzicie, ludzie byli za Nessą, bo oni w sumie nic nie mówią o Mads i jej nowym związku, a Mads wciąż mówi o Nessie i Jadenie. Ciekawi mnie tylko, co na to chłopak Mads, obecny chłopak. Jestem ciekawa, czy mu to przeszkadza, czy Wie, że po prostu tak o, wspomina o tym ex i o Nessie, bo została zraniona, czy jak? Nie wiem, sama jestem ciekawa, no. Ale z drugiej strony tak sobie właśnie myślę, że to tak naprawdę Mads często pytają um, o te sprawy, więc ona wtedy o tym mówi. To nie jest koniecznie tak, że zawsze ona sama porusza ten temat swojego ex czy Nessy, tylko dziennikarza. W dodatku zauważmy, że ona ma teraz po prostu to reality show i takie dramy, takie kontrowersje bardzo przyciągają uwagę i widzicie, jak to działa. Powiedziała o tym i nagle um, spowodowała, że to jej show stało się bardziej popularne, bo ludzie o tym mówią. Ja sama aż e, w, te, w tamtym momencie e, wpisałam właśnie ten kanał, żeby zobaczyć ten odcinek. Więc to na pewno przyciągnie uwagę i dzięki temu e, ten, ten serial jakby przyciągnie większe pieniądze. Także też o to może w sumie chodzić, bo mówię, jakby było tylko o samych wspaniałym, wspaniałych aspektach życia Mads, to by takiej uwagi to nie przyciągnęło, bo też wiadomo, że to wtedy nie byłoby zbytnio realne, bo każdy ma, wiadomo, jakieś dołki w swoim życiu. I też dzięki temu serialowi ma okazję mówić o tym, bo na przykład gdyby Nessa miała taki serial, to myślę właśnie, czy też by coś nie wspomniała o tym. Nie wiem, ale no widzicie, tak naprawdę osiągnęła dzięki temu Mads trochę to może na co liczyła też, że osiągnie, czyli tę dramę, ale też właśnie ja tak myślę o niej, że ją dalej to wszystko może niesamowicie boleć, bo to ona została tak naprawdę, wydaje mi się, że najbardziej zraniona, bo dalej kochała tego Jadena, a on nagle z jej przyjaciółką zaczął chodzić, więc dalej nie może tego przeboleć. Próbuję się też postawić jakby na jej miejscu i mogę sobie wyobrazić, jak jest to ciężkie, żeby żyć potem dalej. Wiadomo, ma nowego chłopaka, który ją wspiera i tak dalej, o czym też mówiła na jakimś z wywiadów, ale no jednak ciężko się pogodzić czasem z przeszłością. Ale dajcie znać, jak Wy odbieracie Mads i to mówienie ciągłe o jej ex, bo też domyślam się, że przez to, że mówi cały czas Mads o tym ex, to ciężej jest jej też o nim zapomnieć, więc myślę, że zdrowie by było nawet dla niej, gdyby nie mówiła po prostu o nim. Ale tak, dajcie znać, co Wy o tym myślicie. I jestem sama ciekawa w sumie, czy Nessa odpowie na to wszystko i jakby, czy opowie tą swoją historię, o czym mówiła na TikToku, że nie wie, czy dalej jest w stanie trzymać to w sobie, więc ciekawe, czy ją zdemaskuje. Może powie nam coś, czego nie wiemy. To się okaże. Jak tak się stanie, to oczywiście Wam o tym nagram. Wy też mi możecie dać znać, jak się pierwsi dowiecie przede mną, czy to w komentarzach tu, czy na Instagramie, gdzieś tam piszcie, to na pewno zobaczę Waszą wiadomość. I tak, to tyle jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli tak, wiecie co robić.
E, możecie dać łapkę w górę, czy zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I co? Zapraszam też na Instagrama. Ja Wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia, do następnego filmiku. A, dajcie mi jeszcze znać, jakie chcecie filmiki na tym kanale, jakie tematy. Możecie dać tematy w komentarzach. To na pewno przeczytam. No, do zobaczenia. Pa, pa.